Co w sumie? Łatwiej będzie Uralem odjechać. W takiej miejscówce fajnej? Dobra, zaparkuję. Nawet w jakimś dupnym miejscu byle był. Już ci mówię, co on miał. Gir. O, stary. Nie uwierzysz. Jakiś koleś awczy w środku.
Pierdolisz?
Nie, na serio. Lol. Ej, no cel... <laughs> Ej. <laughs> Patrz, zabiłem go. <laughs> I przejechałem z nim.
LOL.
<laughs> Nie wierzę.
Masz to nagrane?
Mam.
<laughs>
A ma, miał picie jeszcze.
Ale miałeś farta.
No jak cholera. <laughs> Że go zauważy.
Kto to był?
To był Immortal. <laughs>
Jak on by cię dojrzał, to już by sieka była.
No, miał M K szesnaście, a w plecak plecak miał pusty. Ale on miał tego. E, czekaj, wezmę jeszcze, włożę do Urala.
A gdzie on siedział? Z tyłu na pace?
Z tyłu, no, <laughs> nie widziałem go.
<laughs>
Ja pierdzielę. Co się stało?